Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Sharknes, a to jest kolejny odcinek z Brawl Stars. Jest to trzydziesty odcinek z Brawl Stars na moim kanale i, i jest nowy karnet zadymiarski i bardzo fajnie. Mamy uszykowane sto siedemdziesiąt sześć gemów i skończyła się Liga Pucharowa. Odjęło mi tylko y, sto, y, sto czternaście pucharków, więc nie jest tak źle. No i już w tym momencie kupujemy nasz karnet zadymiarski, a więc raz, dwa, trzy. Kupiony i mamy y, tego skina do Karla, motocyklista Karl. Jest y, fajny ogólnie, chociaż mogliby dać jakiegoś innego zadymiarza, na przykład Nita, bo jeszcze nie była, bo Karl jest już po raz drugi. No ale dobra. E, jak to to wygląda? E, o, spraye są. Janet jest. Nowy spray też. Aha, i pakiet Odin. Dobra. No to cofamy się na sam koniec i odbieramy tego skina. Zaraz nim sobie pogramy w grze. Ale jeszcze odbierzemy sobie tą skrzyneczkę. Zobaczymy, czy coś yy, będzie w środku. Niestety nie. Ale dobra. Mo- może zrobimy sobie jakąś misję. Mam jakąś misję na Karlu? Nie. Ale pykniemy sobie jedną arenkę nim. Pyk. Jest kupiony. No i zagramy sobie w duo. Uff, zobaczymy. Po tym odcinkiem zostawcie dziesięć łapek w górę i będę zadowolony.
Oh, come on, let me show you how it's done.
E! Ja się będę cofał, bo było już troszeczkę zamieszanie. <clears throat> A takim czymś rzucę, bo nie, yy, nie zwróciłem na to uwagi. O, rozwaliliśmy chłopa, co miał y, czternaście cubów.
Let me show you how it's done.
Aj, nie zdążyłem. No nie, no nie niszcz mi tego. Dobrze, pięknie. Może zajmiemy pierwsze miejsce.
Oh, come on, let me show you how it's done.
O, gościowa ma czternaście cubów. O, udało się nam zabić. O, no i mamy już gwarantowaną wygraną. Nie sądzę, żeby Kolcik nas zabił i nie zabił. I mega fajny jest ten skin ogólnie. O, jeszcze wbiliśmy czternastą rangę. Nie chce mi się z tobą już grać, Bel- Bella. I w tym momencie wbijamy to. Mamy małą skrzynkę. Nic nie ma. I daniemy, daję, yy, wezmę sobie punkty do Nity, bo można ją teraz ulepszyć na moc dziesiątą. I to będzie pierwszy zadymiarz, który będę miał na moc dziesiątą. Pyk, ulepszamy. Uff. Miejsce wyp- na wyposażenie odblokowano. Tak, wiem, wiem. Pyk. Pyk. O, i mogę sobie kupić taką tarczę. To bardzo fajnie. Zbierz więcej złomu i żetonów wyposażenia ze skrzynek zadymiarza lub sklepu klubu, aby wytworzyć i ulepszyć wyposażenie. Uff, uff. Dobra. Mega fajne. O, i tutaj będziemy mieli mega skrzynkę, czyli teraz musi być albo siódemka, albo ósemka, żeby coś było ogólnie, no to yy, okej. Okay. Zbierz piętnaście sztuk kostek mocy, yy, gdy obaj gracze są aktywni. Dobra, tu to będziemy grali sobie dalej tym Karlem. <clears throat> Dobra, która jest godzina? jedenasta trzynaście, dobra. O, tu mamy tego Rico. Ogólnie świetlik Rico yy, jak na razie jest yy, najlepszym skinem za pierwszy poziom w karnecie zadymiarskim. Oj, trochę niedobrze. Nie wiem, czy dobrze poszłem, czy nie. Czy dobrze, że poszłem, czy nie. Czasem zaryzykować po prostu trzeba. No, bo chcę zaliczyć to zadanie. Jeszcze jednego cuba mi brakuje i mamy, mamy. Mamy zaliczone zadanie. Mamy mega skrzynkę i zobaczymy sobie, jak to wygląda. A pyk. No, chłop sobie radzi. Oj, oj, oj. Jest niebezpiecznie bardzo. Możemy to nawet przegrać, ale na szczęście się zrespiłem. I zabijamy go w tym momencie. I jesteśmy bezpieczni.
No i no, za, jak zawsze problemy z internetem. No i niestety umarłem. Ale Rico chyba sobie jakoś poradzi, mam taką nadzieję, bo przecież dwanaście cubów to nie jest tak mało ogólnie. Takiego, o, kruka to na raz powinien zabić. Jeśli już tutaj respię i nadal mam, o, dobra, już nie mam laganeta. Ogólnie to on chyba powinien wziąć to, no ale już sobie wziąłem, to dobra. Dobra, będzie trzeba zabić teraz tego Barleya. Pyk, dobra, zabity. Mamy wielkie starcie. Oj, na pewno z nimi wygramy. Jeszcze ten Daryl tutaj. Oj, ale ja umrę niestety, ale Rico już nie. Już go załatwia i wygrywamy kolejną rundę na tym odcinku. Mega fajnie mi się gra tym skinem. Przynajmniej nadrobimy sobie pucharki. O, aż. Dobra. Na razie sobie odbierzemy dziesięć gemów. Odbierzemy sobie pięćdziesiąt. Dobra, i teraz skrzyneczka. Pyk, złom. O, wyposażenie. Teraz pyk. Siódemka, mam nadzieję... Niestety chyba nic nie będzie. Nie, nie będzie. Dobra. <clears throat> Jak mi się bardziej opłaca? Zwiększa zadawane obra... Za, za, zwiększa o dziesięć, gdy liczba spadnie. Ej, to dobra, chcę. Chcę to jak najbardziej. Hu, hu, hu. Dobra. Może teraz sobie wypróbujemy tą nitę. Zobaczymy sobie, jak ona działa ogólnie. Eee, dobra. Jakie są dzisiaj skiny? Mogę kupić sobie mega skrzynkę. A kupimy sobie mega skrzynkę. Chusteczka, nic. A przynajmniej złom wyposażenia. I mogę sobie ulepszyć chyba. Nie, nie mogę niestety. Bo muszę jeszcze jedno takie. A więc dobra. Motocyklista Karl jest odebrany.
<clears throat> Tutaj w ogóle Tara. czterdzieści siedem złotych. Legendarna oferta, sześćdziesiąt dziewięć złotych. Za kruka, moim zdaniem się nie opłaca. Ja już Spike'a kupiłem normalnie. Yy, yy, wraz ze skinem i kosztowało tylko pięćdziesiąt złotych. Czyli no, bo nie pokazywałem wam, nagrywałem, ale po prostu filmik mi się skasował, nie wiem czemu. I po prostu się tak wtedy zdenerwowałem, że aż straciłem ochotę znowu go nagrywać. Hmm. <clears throat> Co było we wyzwaniu na złoty tydzień? Aha, tylko taka odznaka. Można... Nie wiem. A gra solo sobie weźmiemy. No i Karla oceniam na takie osiem i pół na dziesięć, bo mi się mega podoba. O, dobra, już się zrespiłem tutaj. Ale wezmę sobie na spokojnie tą skrzynkę. Ja się go oczywiście nie boję. O, mam już go na hita. Aj! Ty, prawie! Ty, bo teraz on może mnie zabić. Ej, tu jest ten limitowany Frank. Ja mu zazdroszczę tego Franka, bo ja go bardzo chcę mieć. No, ale niestety już się go nie da zdobyć. Coś mi, coś się, coś nie radzę sobie. Ogólnie chyba ten Frank będzie zmierzał w moją stronę. Czemu ja się nie ruszam? Będzie próbował bardziej tą Shelly wziąć za... Jeszcze sobie kopłem tą... Ale nie no, gościu, ale tobie nic nie zrobiłem. Nie masz prawa mnie atakować. Jestem w gangu Rodrigueza. Napiszcie w komentarzach, jaka jest wasza ulubiona yy, postać. Moi, moja ulubiona postać to jest właśnie Nita. Yy, no bo jakoś mi się fajnie nią gra. A i ma mnie w tym momencie, no nie na hita. O, o, zabiłem ją w ostatnim momencie. Gdzie bijała mnie wtedy właśnie na hita. No nie, no. Jak ja nienawidzę ludzi, co się tak kampią.
Dobra. Dobra, plus cztery pucharki. Nadrobimy to spokojnie, jak mi się będzie chciało w ogóle. Nie, na pewno przecież y, Liga Pucharów się kończy dopiero za dwadzieścia osiem dni. A za dwadzieścia osiem dni to będę miał z dwadzieścia jeden tysięcy pucharków. Więc na spokojnie, na spokojnie. Wydaje mi się, że to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że się, że się wam film spodobał. Nie zapomnijcie o łapce w górze, o komentarzu i subskrypcji, bo to jest bardzo ważne. Wbijamy trzysta subskrypcji. I, i widzimy się jutro z Plants versus. Zombie. Nara, siema. I ocencie ten sezon, jak wam się podoba skin do Karla i tak dalej, i tak dalej.